Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam dwie nowe pary pocztowych. Tutaj pierwsza, cała czarna. Oraz druga para, to z tamtej strony Wam pokażę. I tak dodam tu jeszcze, że tu jeszcze jedno jajko doniosła samica. Teraz są dwa. Tutaj jest chyba puste, puste. Oraz druga para. Ten taki biały, biało-karpiaty samiec i do niego samica. Obok siedzi, tam z tyłu. Także to na tyle. Dzięki za oglądanie, no i do następnego. Trzymajcie się, cześć.